Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym przeglądzie memów z Discorda, z naszego quality contentu. Kurwa, zjebałem. Przecież to są TikToki. Popierdolę mi od tych memów, kurwa. Mi się je wszystko. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym przeglądzie y, TikToków na naszym Twitchiku. Kro... Tfu, kurwa. Dobra, jeszcze raz. <laughs> Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym przeglądzie TikToków. Oczywiście odbywa się to na twitch kropka tv ukośnik diabeł sześć, na transmisji, na którą was serdecznie zapraszam. Zazwyczaj w godzinach wieczornych i na Shoteła, czyli na nasz e, drugi kanał, na którym się znajdują szoty z tych o właśnie e, transmisji. A teraz lecimy z przeglądem.
You know what I need?
What you need?
I need a little love.
You got all the love, brother.
But I need some assistance too.
O!
You know what you need?
I need a bottle of vodka.
<laughs> O kur... Oto skurczybyk, ale go podszedł, ajajajaj. O, tak, masz całą miłość, bracie. <laughs> Ale go podszedł, skurczybyk. <laughs>
Świetnie. Zapiszmy ten pomysł, żeby nam nie wyleciał i myślmy dalej.
Dostaje pan awans na wyższe stanowisko za te same pieniądze, ale dwa razy więcej pracy. Idealnie, nie możesz powiedzieć nie.
How the hell you spell chauffeur? Fuck you.
Fakty. Nie rozumiem ludzi, którzy nie potrzebują kofeiny w życiu. Znaczy zazdroszczę w chuj. A nie, z drugiej strony nie zazdroszczę. Ja tak uwielbiam smak kawy, że mógłbym ją pić cały czas. Dlatego w którymś momencie, nawet z Alienem kiedyś o tym gadałem, że też uwielbia smak kawy i kupowaliśmy kawę specjalnie bezkofeinową, tylko kurwa nie umiem znaleźć takiej kawy bezkofeinowej, która będzie mi smakować. Zazwyczaj są te kawainki, pierdoły jakieś, te zbożówki, ale one nie smakują jak kawa, jak jakiś gówno napój.
Tatuaż u kobiety świadczy o czymś przeciwnym. Jestem agresywna.
Patrzcie, kurwa, widzowie, od tego pieroga aż bije agresją.
Prawda?
Jestem nieposłuszna, jestem agresywna.
<laughs> Ja się nie będę wypowiadał.
Agresywna.
Ale to u kobiety tylko. A, u faceta już inaczej.
No ale my idziemy na pociąg do Warszawy. My idziemy na pociąg do Warszawy. Przecież my nie idziemy, prowadzimy rower. Idą nas odprowadzić. No dobrze, to niech pan zgłasza. Dobrze, niech pan, z... niech pan zgłasza, my idziemy do Warszawy.
What the fuck?
Idziemy zobaczyć, o której mamy pociąg.
Do Warszawy jedziemy.
Ale chcę sprawdzić, z którego peronu. No nie wiem, z którego peronu muszę sprawdzić. Proszę pana, no spokojnie. Dwudziesta
Kurde, rozumiem, gdyby jechali na tych rowerach, ale on się do nich przypierdoli przez to, że prowadzili rower. What the hell?
dziewięć, Warszawa Główna, peron pierwszy. Dobra, ładuj się.
Ty idioto, nienawidzę kawy? Oje, oje time, wydaje mi się, że twój stary też kurwa nienawidził gumek, no i wyszło takie pierdolone gówno. Synek, co ty ty kurwa za głupoty pierdolone jebiesz na tym czacie? Dobra, zobaczmy kurwa, co ty pisałeś. Supra kurwa B R Z. Dobra, wypierdalaj kurwa do dupy, z której wypezłeś, śmietniku. No i jeszcze cię na bingo zaznaczę. Zjeb na czacie, proszę bardzo, idealnie. Bingo! <laughs> Prawie, prawie.
Alright, talk to the camera.
Hey guys, what's going on? Hold on.
There's no way it's that bad.
Ty, ale u tamtego nie widziałem żadnej różnicy.
Hey guys, what's going on?
Ty, u niego nie widać żadnej różnicy, nie? Ja myślałem, że to jest jego normalna twarz.
Kurwa, wilk mnie wpierdoli zaraz. Ja pierdolę, co ty Cześć.
Ale giga wilczur. Taki ładny.
Co jest? Cześć.
Ładny piesek. Obok żabki se stoi jessa.
God damn it.
What?
Well, those plates are clean, but this plate ain't. It seems that maybe it was placed between those plates too close, which made it so the way the stream of H two O faced, it wasn't able to spray between those two plates to remove the stains of green.
Bro, shut the actual fuck up.
Yeah, whatever. I'll just fucking hand wash it.
Taki kurde, bazarowy Slim Shady trochę tutaj wyszedł.
We're going out to harvest my strawberries. These were perfectly ripe. I can't believe I actually grew these.
Ale wyrosło. Związek dwóch osób bardzo przypomina komunizm. Co twoje, to nasze, a co moje, to pewnie ci ukradłem. Znaczy związek heteroseksualny. Homoseksualny pewnie jest inaczej, bo dwóch facetów nie będzie się kłócić. Będą mieli swoje rzeczy. Także trzeba sobie znaleźć faceta. I kochanie, nie słuchaj tego. Jakby to są tylko kurwa żarty, ja tylko chciałem to zaznaczyć, nie? Więc tam siedzisz, teraz słuchasz to i już się gotuje. Tak, w naszym związku panuje komunizm. Kurwa, powiedzieć wam coś śmiesznego? Wszystkie te rzeczy trzymam w bagażniku w Dodge, jakby się coś rozjebało. <laughs> Szczególnie po ostatniej akcji z szybą, jak zaczęła spadać, dorzuciłem tam tego, duct tape'a. <laughs> Ostatnio uratował mi życie, więc to nie ma nic do śmiacia. Ale trytytki też kiedyś, jak wchodziłem do Castoramy, kupiłem W D czterdzieści i trytytki, <laughs> wszystko leży. Dodge się aż tak psuje? No mój, bo mój już to już jest dziadek, nie? dwa tysiące siódmy rocznik. No niestety, już go nie produkują, więc ostatnia szansa, żeby nim pojeździć. Myślę, że jeszcze rok nim kurwa pojeżdżę i go wypierdalam, bo karbonka jak na razie.
Jestem ojcem Michała.
Dzień dobry.
Niepokoi mnie to, że on nie wyciska jak inni.
No wyciska.
No stań za mną, no.
Sam se stań.
Dużo wyciska.
Ale odwrotnie.
Nie no. Do góry wyciska.
Inni wyciskają z dołu do góry.
On no, z góry do dołu.
Z góry do dołu.
No pomóż, że dziadu, kurna!
Po co? I tak byś to spierdolił.
Ja pierdolę.
A wie pan, no rzeczywiście. Łokieć tenisisty ma.
Tenisisty?
Z tego co w ogóle wiem, to to jest typ, który prowadzi e, sekcję trójbojową w Łodzi chyba nawet. Tak mi się coś kojarzy. Nie pamiętam jak on się nazywa, ale tak mi się coś kojarzy, że taki dosyć popularny chłop w Łodzi. To jeszcze przedtem jak były TikToki. Ale rzeczywiście dobre TikToki robią śmieszne.
Ja jestem za czarnymi.
Uuu, ej, nie, Mati, patrz, czarni wygrywają. Ty, ty, patrz!
<laughs>
Napierdala laskę, mówiłem!
To jest pojebane.
Dlaczego? To była jedna niepisana zasada. Teoretycznie nie jest to nielegalne, ale kurwa chyba nikt się tego nie spodziewał, stary.
Dobrze, Sigma.
Cze- czemu on to zrobił?
Sigma male, totalnie.
Już nie jestem za czarnymi, słuchajcie, kibicuję białym. Ja
Nie wiem, ja tam od początku tylko białym bym kibicował. Jakoś tak im dobrze z oczu patrzy.
Ej, kurwa, jaja jak chuj. Podjeżdżam do gościa z paczką, taka nieduża. Tam za pobraniem cztery tysiące trzysta, myślałem, że jakiś telefon. No i wychodzi jakaś laska z typem. Gościu płaci. No i mówi, żebym czekał. No i czekam. Kurwa, on to otwiera. A to pierścionek zaręczynowy, kurwa.
Ja pierdolę.
I chłop, kurwa, kolanko, babka, kurwa, w szoku. Ja też, kurwa, co jest? A chłop się, kurwa, jej oświadcza. Przed kurierem. Pojebane. Powiedziała tak, kurwa. Ja mówię, ło, gratulacje, kurwa, ło, zajebiście.
To jest chyba najbardziej nieromantyczne oświadczenie, jakie, o jakim słyszałem.
Ja jak chuj, pierwszy raz się...
Ale z drugiej strony, słuchajcie, lepiej w ten sposób, aniżeli jakby miał wyjść na środku, kurwa, jakiegoś koncertu, albo na, na środku jakiegoś balu i poprosić o rękę, kurwa, przy paruset ludziach. Jezus, to jest chyba najgorsze, co możesz zrobić.
Pierwszy raz się, kurwa, przy mnie oświadczył.
No właśnie o tym mówię, jakieś jebanej szopki, no.
Kurwa, niezapomniane, niezapomniane przeżycie. Ale ja jak kurwa!
Prawdziwy ryk V osiem, zwiększ głośność.
Chuj, kurwa, kurwa! Aaa, kurwa, chuj, chuj!
Dlatego nie lubię Mustangów, no co wam mogę powiedzieć. Jakoś tak dziwnie, kurwa, brzmi.
Ogólnie to pracuję w Żabce. Kiedyś pracowałam w gastro, może takie małe gastro, ale mówię, nie no, po tym to już nic mnie nie zdziwi, nie? Pracowałam tam dwa lata, mówię, nie, ja jestem Terminator, już mnie nic nie zaskoczy. No, jednak się troszkę myliłam.
Ajajoj.
Był dzień jak co dzień, menel wszedł do sklepu, mówię, dobra, weźmie piwko, wódeczkę, co tam będzie chciał i wyjdzie. Ta, taki chuj. Stał przy jednej lodówce, przez pięć minut oglądał bagietkę. Niby normalna sprawa, nie?
Dobrze nie polizał.
Wszedł człowiek do sklepu, ogląda se ten, ale no coś mi jednak śmierdziało i się nie myliłam, nie?
Zesrał się.
Odłożył tą bagietkę, podszedł do drugiej lodówki i usiadł. Ja mówię, nie, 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 nie na mojej zmianie, nie? Podeszłam do niego, mówię, proszę pana, musi pan wstać, bo tu nie można siedzieć. On najebany w trzy dupy. Mówi, że on nie wstanie, bo on spadnie, że on tu będzie siedział, bo na dworze mu zimno.
Zimno mu na dworze, więc będzie kurwa siedział w lodówce. Mówię, no ja pierdolę, no nie, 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 nie. Przecież nie będę się z nim szarpać. Pięć razy do niego podchodziłam, on nie chciał wstać. Mówię, no nie no, dzwonię do szefowej. Szefowa mówi, zostaw go w spokoju, nie podchodź do niego, nic do niego nie mów. Po prostu wezwij ochronę, oni przyjadą, go wywalą. Mówię, no dobra, nie? Potem podeszłam tam do kasy, tam jest taki pstryczek, nie wiem jak to się nazywa. No i wezwałam tą ochronę.
Serio, ma, w żabkach mają taki pstryczek, że sobie klikają i ochrona przyjeżdża wywalać typa? Kurwa. Nice. Chciałbym do kamienicy naszej coś takiego zamontować. Już bym napierdalał tak cały czas ten pstryczek.
Patrzę. No nie. Chłop mi kurwa zasnął w tej lodówce. No naprawdę wszystkiego bym się spodziewała, ale nie tego.
Ja pierdolę.
Pierdolę. No ale na szczęście tam policja do innego menela przyjechała pod sklep, więc jak do nich wyszłam. Mówię do nich, mogą mi państwo pomóc? Oni, co się dzieje, nie? Ja nawet ich nie, nic im nie mówiłam, nie? Po prostu zaprowadziłam ich do sklepu, oni tak wchodzą, patrzą, mówią: no panie Krzysztofie, no znowu pan. Wzięli go wyprowadzili tam. Siedział
Ale to jest tak zazwyczaj, nie? Że jak już jeden menel coś odpierdala, to on odpierdala to, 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 co drugi dzień, nie? To jest tak, jak masz tego typa, co coś zapierdoli ze sklepu, to już mówisz mu, kurwa, Andrzej, dobra, wyciągaj to z portmonetki, nie pierdol, wiem, że coś zajebałeś. Jakby, no stary, wyciągaj, nie? On go tam od razu.
potem do końca dnia pod sklepem, już się nie wchodził tam, no ale... Hit, po prostu kurwa hit.
dziesięć złotych. Lepiej mieć niż nie mieć. Często w stanie agonalnym. Ale co można za to kupić?
No nie, Andrzej, no wybacz, Andrzej.
dwadzieścia złotych. To jest nowe dziesięć złotych. Kiedyś za dziesięć złotych można było kupić to, co teraz za dwadzieścia.
No tak, ty, kurwa, fakty, kiedyś fajki kupowałeś za dychę, kiedyś to za piątkę kupowałeś fajki. A były takie czasy, no. Znaczy, ja wtedy nie paliłem, ale no wiem, że były. Później były za dychę, to jeszcze było tanio, teraz dwie dychy, no, pojebane.
Znaleźć w kieszeni po latach. No, pięćdziesiąt złotych. To już jest gruba ryba wśród małych nominałów. Za pięćdziesiąt złotych to już można kupić i obiad, i kwiaty, i czasem jakaś odzież się trafi. <laughs> Ale nie razem, trzeba się zdecydować. To, to lub to.
To prawda.
sto złotych. Najbardziej używany, najczęściej używany banknot. Dlatego nie mam. Ciągle w obiegu, ciągle wydawany, wymieniany.
Fakty, no!
Miły, przyjemny, godny uwagi. Polecam, polecam mieć, polecam mieć, używać, korzystać. Nie rezygnujmy.
No, lepiej mieć niż nie mieć, jak to powiedziała wcześniej.
dwieście złotych. To już jest taki banknot, że ciepło na sercu, gdy go masz. Można już za niego kupić i przeoszczędzić, i wydać, i coś zrobić.
A ten Węgier?
Ale no, żal wymieniać, bo dwie stówki to nie to samo, co dwieście.
I na koniec perła wśród banknotów, diament, okaz tak rzadki i tak niespotykany, że, że nie mam. Ludzie płaczą, jak wyciągasz, kasjerki nie dowierzają.
pięćset złotych? Ta! Kurwa, ja tak byłem zdziwiony jak jakiś czas temu z bankomatu, bo wypłacałem chyba tysiaczka i kurwa dwie pięćsetki mi wyleciały. Ja takie oczy wyjebałem, aż mówię kurwa yy, jeszcze raz wypłacę, a to <laughs> zostawię. I normalnie leżało kurwa w półce ten po pięćset złotych, żeby się kolegą chwalił. Mówię kurwa, to nie istnieje, to jest tak rzadkie, daj spokój. Legenda głosi, że istnieje.
Wydawać, nie chcą przyjmować, nie mają. Za, za duży, zbyt duża wartość, ciężko w kieszeni, gdy go nosisz. Jagodzianka wśród tanich buł, ale...
Ogólnie banknot pięćset złotych ma większą wartość niż pięćset złotych, taki protip, kurwa. Ty, ja nie wiem czy... Poczekaj. Ajajaj, nie no. Ten. Na dziwkach byłem w tej koszuli, w te, z guzikami. Zostawiłem. Nie, no miałem, ale chyba wpierdoliłem kumplowi do koperty na jakiś ślub czy coś. Jednak jestem biedny, no. <laughs> Ale była, była, no była. Ja już w ogóle o niej zapomniałem i chyba jak właśnie ostatnio gdzie ten grzebałem, to starej nie ma, no jest, no przecież już kurwa sygnalizacja świetlna się pokazała. Byłem pewny kurwa, że tylko będzie słowo klucz, kurwa. Eee, co?
Uważaj, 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 uważaj.
Uważaj. Uważaj. Kurwa, sto procent prawda. Oj, coś się spierdoli. Albo płytka walnie. O nie! <laughs> Ale w sumie wtedy wiesz, że jest zajęte. Ile na ślub kumpla gdzieś w tych czasach się daje? Kurwa, ja byłem świadkiem. Ja dwójkę dałem jako świadek i, i też byłem u bliższego kumpla takiego tysiąc pięćset dałem. Tylko że to u bliższego kumpla. Jakbym był e, u takiego kogoś, co, co jest dla mnie trochę dalszą rodziną na przykład, czy coś takiego, to myślę tak pięćset złotych, nawet sześćset za osobę się daje, żeby tam trochę zostało im, nie? Bliższy kumpel gorszy? Nie, no bo wiesz, byłem świadkiem u takiego mojego przyjaciela, co mam przez całe życie, to dałem dwa koła plus zorganizowałem ten kawalerski, więc yy, też tam trochę kosztów poniosłem. A tysiąc pięćset dałem na ten, na, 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 na takiego też kumpla, który jest bliski dla mnie, nie? No ale nie byłem tam świadkiem ani nic, no to też. Ale no tak się daje, no kurwa, co wam mogę powiedzieć? Ceny są popierdolone, no. czterysta złotych to od talerzyka teraz lekkim chujem, nie?
What else can I get for you?
That's it. You wanna see my armadillo?
Perfect. Yes, I do, actually. Oh my god, stop. That is the cutest thing I've ever seen in my entire life. <gasps> Ah! Oh my gosh, that's so cool.
Ale fajny.
His name.
Coś siedzi.
Ah, my heart. Wait till the boys see. They're gonna go psycho in there.
Ej, i czekaj, jak jest po polsku armadillo? Jak się to zwierzę po polsku nazywa?
Can I take a picture of him?
Pancernik.
They don't believe me.
Zajebisty.
Oh my god, he's so cute. I told you.
An armadillo.
Ja mam takie pytanie tutaj z bagażnika. Można wolniej, bo mi gaśnica w łeb zajebała.
Ta, to był nasz zjazd i to nam dodaje tylko pół godziny.
Ej, podłączysz mi telefon do ładowania?
Nie no, ładuje mi się, bo nawigację mam odpaloną.
Przecież masz dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
No ale może braknąć.
Nie ma opcji, że będziemy całą drogę słuchali klasyków. Wieczorem, wieczorem przed mym domem.
Koniu pierdol. A, dobra, oddaj, oddaj, okej, okej.
Zatrzymamy się na stacji, bo mi się chce sikać.
Nie, nie, nie ma mowy. dziesięć minut temu byliśmy na stacji i mogły się...
Ja to też jest zawsze, no. Tylko wyjedziesz ze stacji, od razu się szczać chce.
Który zdjął buty?
O dwunastej służby... Po, o Powiedziały, że poziom podwyższonych, że, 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 że poziom stężenia podwyższonych, że nie ma pod...
To jeszcze raz.
Kurwa, przepraszam, że nie ma szkodliwego...
U Konopa to dzisiaj widzieliśmy. <laughs> Kurwa, przepraszam.
Wody gruntowe nie są zagrożone ani akcją gaśniczą, ani pożarem.
Uf. Nie, przeprosił najważniejsze, tak, fakt, no.
Marcin Dyszel, prosto z miejsca zdarzenia, dziękuję Ci za relację.
Chyba ktoś, <laughs> chyba ktoś robotę straci. Kurwa, przepraszam. <laughs>
Wiecie co? Coś wam powiem. siedemnaście lat pracy w Wielkiej Brytanii i mam to. Mam to, o czym marzyłem przez całe swoje życie.
Na pracę w salonie.
Każdy chłopak marzy o tym, żeby mieć takie cacunio. I ja w końcu mam. Mam telefon Samsung z kamerą sześćdziesiąt cztery megapiksele, z czego jestem bardzo zadowolony. Wiecie co? Coś...
O ja pierdolę. <laughs> siedemnaście lat pracy, telefon Samsung S A. What the fuck? Jak?
Jeśli mieszkacie w bloku, pewnie często w godzinach wieczornych słyszeliście, jakby sąsiadowi z góry spadła metalowa kula i przez moment turlała się po podłodze. O co tutaj chodzi? Czy każdy sąsiad bawi się metalowymi kulami? No nie. Dźwięk spadającej kulki jest zjawiskiem technologicznym i najczęściej zdarza się w blokach z wielkiej płyty. Dźwięki wydają zbrojenia stalowe, które w dzień pod wpływem temperatury nieznacznie się napinają i wykrzywiają, w nocy zaś, gdy temperatura spada, powracają do swojej pozycji wyjściowej i wydają taki dźwięk. Oto
Czy to nie jest ten dźwięk, w którym zawsze myślisz, że sąsiad po prostu napierdala w podłogę?
wyjaśnienie turlających się kulek sąsiada. Ja jestem Dawid, obserwujcie mnie po więcej ciekawostek.
To tylko moje jajca spadły na podłogę? No kurwa, że to masz małe jajeczka bardzo, szczerze powiedziawszy, bo on tu nie pokazywał zbyt dużych. No ale, no cóż, każdy orze jak może. Serio o tym ludzie nie wiedzą? Nie, co ty, nigdy w życiu, pierwszy słyszę.
Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga.
What the fuck? Dobra, wytłumaczcie mi to zjawisko. Eurowizja. Aha, o Boże. Okej, kurwa, dobra.
Czy jest możliwość dowozu za cenę paliwa? A gdzie? Czernikowo mam małą córkę pięciomiesięczną, co ząbkuje i gorączkuje, a samochodu brak. Mogę podrzucić, gdzie to wieść? Czernikowo! Jedna chałupa jest w Czernikowie. Nie pytam gdzie i szczekasz czy adres podam niedługo. Trzymam córkę małą pięciomiesięczną, co ząbkuje i gorączkuje.
Kurwa, ale mam pomysł na content, ja pierdolę. Wyobraźcie sobie te wszystkie pasty, które miałeś, przekleić je do kurwa Suno, puścić jakimś klipem z G T A i chuj, niech se leci. O kurwa, milion wyświetleń robię.
Czy wiesz, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku firma Microsoft Polska wypuściła serię kontrolerów dla pracowników Żabek? Był on w odpowiednich kolorach i posiadał odpowiednie obrandowanie. Pytanie, jak można było taki kontroler dostać?
Te, zajebisty, co jest?
Specjalni wysłannicy Microsoft Polska odwiedzali wybrane żabki i zadawali pracownikom jedno ważne pytanie. Jaka konsola, wariacie? Jeśli pracownik odpowiedział Xbox, otrzymywał właśnie taki kontroler.
<laughs> I podobno, yy, widzowie, taka jest legenda, nikt nigdy nie otrzymał kurwa tego kontrolera, bo nikt nie gra na tym gównie.
Jeśli powiedział PlayStation albo Switch, wysłannik Microsoftu kupował harnasia, czerwone Chesterfieldy i nie nabijał żabsów na aplikacje. Żabie kontrolery do Xboxa to turbo rzadka rzecz i na świecie jest ich dosłownie kilkanaście. Akcja skończyła się w połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Nie wiadomo, ile padów trafiło na rynek i ilu pracowników żabek otrzymało takie wspaniałości. A skąd ja posiadam ten model? A jak myślisz, wariacie?
O, ty pracowałeś w żabeczce. No może tak być, może tak być. <laughs> Dawaj nagrodę, dawaj nagrodę!
A ile trzeba zjeść Pawełków, żeby się upić?
Spieszę z pomocą, no więc jeżeli jeden Pawełek ma dwa i cztery procent alkoholu i waży około czterdzieści pięć gramów, to oznacza, że jeden Pawełek ma jeden przecinek jeden grama czystego alkoholu. Dla porównania jedno piwo, które ma pięć procent, ma około dwadzieścia pięć gramów czystego alkoholu, co oznacza, że żeby dostarczyć sobie tyle samo alkoholu, co jedno piwo za pomocą Pawełków, trzeba zjeść dwadzieścia pięć Pawełków.
Co też oznacza, że jeżeli powiedzmy upijacie się, strzelam, czterema piwami, to żeby się w taki sam sposób upić pawełkami, trzeba je zjeść sto pawełków, co prawdopodobnie oznacza, że szybciej zwymiotujecie od nadmiaru cukru i czekolady niż od alkoholu po pawełkach.
Mat.
Proszę bardzo.
Czyli zawsze jak mama mówiła, żeby nie jeść cukierków z alkoholem, to robiła, to, to waliła w chuja, że będziemy pijani. No niedobrze, mamo, ja ci ufałem. Cholera jasna. Brzmi jak wyzwanie?